40 lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz. 40 lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz.
Pytanie dodatkowe, punktowane. Pamiętacie postać Madzia, grana przez... Nie, nie, to nie jest pytanie.
Nie?
Przez kogo grana?
Annę Seniuk.
Przez Annę Seniuk, którą bardzo gorąco pozdrawiamy. Pani Aniu.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Kochała się w pewnym... Poczekajcie, poczekajcie.
Ona się kochała w wielu...
Kochała się w docencie.
Mężu na pewno.
Jak miał nazwisko docent?
Ale nasz dźwięk ładniejszy jest.
Proszę.
O.
To był docent Gajny.
Wtedy jeszcze nie można było powiedzieć, że skakała na bok, prawda?
Proszę.
Przepraszam, przeszkodziłam.
Pani nigdy nie przeszkadza, pani Madziu. Dziękuję. Bardzo ładnie pani dziś wygląda.
O, pan jak zwykle przesadza. Właśnie dziś powinna wyglądać fatalnie, bo nie spałam całą noc.
Pani to tylko wychodzi na korzyść.
Bardzo ciekawe.
Jak zwał, tak zwał, to nie było przelotne uczucie. Trwało przez wszystkie odcinki 40-latka. No, dobrze. 2 punkty dla Kasi Jamarski.
Widzisz, tendencja jest.
Ale to jest dopiero...
Jest tendencja.
To jest początek pierwszej konkurencji. Uwaga, uwaga, poprosimy o kolejny materiał muzyczny.
Nie, są tendencyjni. Dobra.
To jest to, tak?
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda, świat jest piękną rzecz.
Oni
Bartek!
To jest. Co?
Co to jest?
Do przerwy 01. Co? Do przerwy 01.
No.
Do przerwy 01.
Tak jest. To bardzo, bardzo usłyszałem, że
Po przerwie 01.
Do przerwy 01.
Do przerwy 01.
O!
po przerwie czy do przerwy?
Dobrze, do przerwy
Do przerwy 01.
Do!
01.
I my wiemy, że do, na przykład.
Do przerwy 01.
Tu jakieś sprzężenia są jakieś.
Poczekaj, nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jestem. Proszę bardzo, zobaczmy, czy tak rzeczywiście.
Spójrz bracie choć raz, spójrz bracie trzeźwo na świat. Ceń nauki wszystkie, jeśli masz ambicje, gdy nadejdzie czas, zawoła nas.
Proszę Państwa, rzeczywiście do przerwy 01 będzie teraz pytanie dodatkowe. Serial ma trzech młodych bohaterów. Wymień przynajmniej jedno.
Tyryryt, tyry.
Przepraszam, najpierw było rzeczywiście Lerek nacisnął.
Tyryryt. Po ksywce w serialu ten od kasy fiskalnej był taki.
Tak, ksywa, ksywa.
Paragon.
Dobrze, że nie paragraf.
Perełka.
Tak?
Przynajmniej jeden. Powiedziałem.
Tak, powiedziałeś, zaliczam tobie.
A.
Zaliczam tobie, oczywiście.
Ale.
A był.